Znajdujemy się w Łęgu, jednej z najmniejszych wiosek gminy Jelcz-Laskowice. Sołectwo obecnie zamieszkuje ponad stu mieszkańców. Z Łęgu pochodzi pisarz Krzysztof Tokarz. W swojej najnowszej książce autor zabiera czytelników do wojennego Wrocławia. Akcja dzieje się w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. W historii pojawia się również wątek, który toczy się w Łęgu.
W czasach mojego bohatera ten, ta miejscowość nie nazywała się Łęg, lecz Lange. Opowiada historię niemieckiego oficera Wehrmachtu, który jest zakochany w Polce. Dodatkowym elementem jest taki wątek lokalny. Ten oficer przyjeżdża między innymi, przejeżdża między innymi przez miejscowość Łęg, w której się obecnie znajdujemy. Tutaj dochodzi do pewnego zdarzenia drogowego i to był jakby, to jest jeden z epizodów w książce Ren Breslau, Miasto Złota i Miłości. Nie ukrywam, że oczywiście zadecydował tu taki mały lokalny patriotyzm. Skoro pochodzę z tej miejscowości, to uznałem, że warto tutaj chociaż niewielki element, fragment z życia mojego bohatera również umiejscowić w tym miejscu.
Na skrzyżowaniu ulic Wrocławskiej i Polnej znajduje się najcenniejszy zabytek w Łęgu. To Stary Krzyż. Dokładnej daty powstania nie da się określić. W dwa tysiące ósmym roku krzyż przeszedł gruntowny remont.
Jest to nasz symbol kultu religijnego i co roku zbieramy się tutaj święcić pokarmy. Przyjeżdża ksiądz z parafii Jelcza-Laskowic i co, jest, co roku jest święcone, są święcone pokarmy, a dawniej prawdopodobnie już były tu nabożeństwa majowe. Tu są zmieniane kwiatki, kupujemy, żeby ładnie wyglądało. To jest nasz no, właściwie największy zabytek.
Z kawałka materiału pani Halina jest w stanie uszyć piękną suknię, która na zawodach tanecznych prezentuje jej córka.
Córka młodsza, która miała sześć lat, zapisałam ją do szkoły tańca towarzyskiego. No i tak się zaczęło. Po dwóch latach syn dołączył do niej, więc po prostu no, stroje były bardzo drogie, a że ja lubię to robić. I to no, zaczęłam szyć. Później nawet szyłam dla innych, dla, dla dzieci ze szkoły tańca, więc tak to się zaczęło. Dla syna też szyłam stroje, więc to taka moja pasja jest też. Szyłam nawet, jak to mówią, i marynarki męskie zdarzały mi się uszyć, i sukienki ślubne, i zwykłe sukienki, takie no, przeróbki różne krawieckie.
O mieszkańcu Łęgu panu Andrzeju w dwa tysiące jedenastym roku usłyszała cała Polska. Wędkując w Rybniku udało mu się złapać suma, który mierzył dwieście sześćdziesiąt jeden centymetrów.
Wszystkich ryb popróbowałem.
Po kilka lat w jakiejś dziedzinie się, w jakimś gatunku specjalizowałem i w karpiu, i w sandaczu, i w szczupaku, i w sumach, także i mamutkę, i trollinguję. I... Także nie ma, jak to powiedzieć, ciemnych stron. Owszem, jeszcze bym raz do Norwegii pojechał. Byłem raz. U nas jest to samo w zasadzie. Nie ma tylko tyle ryb, co tam. I nie ma takich ryb. To jest trofeum spod, z Rybnika, z Zalewu Rybnickiego. Z ciepłej wody. Tam co roku łapią stukilowego. Co roku. sto pięć, sto dwa. Mój ważył sto dziewięć. To jest w Polsce największa ryba.
Łęg leży w bezpośrednim sąsiedztwie Jelczańskiej Podstrefy Wałbrzyskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej Invest Park. Owocem dobrej współpracy między sołectwem a lokalnymi firmami jest na przykład nowoczesny plac zabaw i wiele inicjatyw lokalnych.
Współpraca między lokalnymi firmami układa się świetnie, nie? Przede wszystkim dlatego, że po pierwsze młodzi ludzie mają możliwość pracy w bardzo dobrych firmach, które no, są firmami zagranicznymi i jest tutaj wszystko zlokalizowane w jednym miejscu. Po drugie, firmy angażują się w działania na rzecz ochrony środowiska, sponsorują nam imprezy, pomagają nam w różnych przedsięwzięciach. Mam nadzieję, że ta współpraca będzie układała się jeszcze lepiej i również zachęcamy pozostałe firmy do współpracy z nami. My jako sołectwo też bardzo się staramy, aby ten kontakt z lokalnymi firmami był jak najlepszy i z mojej strony obiecuję, że zrobię wszystko, żeby tak było.
Ale oprócz tego, że prowadzimy biznes, no chcemy być oczywiście fajnym sąsiadem. Chcemy, żeby ludzie nas lubili. Dlatego prowadzimy szereg działań. Mam nadzieję, że one są ciekawe, atrakcyjne dla pracowników. Mamy klasę patronacką w szkole w Jelczu-Laskowicach. Prowadzimy także coroczną akcję Sprzątanie Świata i tutaj okoliczni mieszkańcy również biorą w niej udział. Także robimy akcję wolontariatu pracowniczego, gdzie nasi pracownicy tutaj udzielają się wśród lokalnej społeczności, czy właściwie w miejscach, gdzie mieszkają. Przymierzamy się również do uruchomienia programu grantowego, który umożliwi organizacjom non-profit, głównie z powiatu oławskiego, no, wzięcie udziału, czy też dostanie środków finansowych na to, żeby jakieś działania na rzecz lokalnej społeczności również dodatkowe wykonać. No, mamy nadzieję, że będziemy te wszystkie działania rozwijać i że to, co robimy do tej pory, no, jest fajne dla mieszkańców i są z tego zadowoleni. Natomiast jeśli są jakieś dodatkowe oczekiwania, jakieś dodatkowe pomysły, to w miarę możliwości finansowych również chcielibyśmy dokładać nowe cegiełki do tego całego programu.
The company is doing a lot of different
Nasza firma podejmuje się wielu różnych inicjatyw na rzecz miejscowości Łęg. Wielu pracowników pochodzi z tej miejscowości oraz z pobliskiego miasta Jelcz-Laskowice. Cały czas wspieramy lokalną społeczność. W ostatnim czasie wspieraliśmy finansowo inicjatywy podejmowane przez miejscowość Łęg. Wiemy, że jako jedna z większych firm tu w okolicy, w naszym obowiązku jest integracja z lokalną społecznością i sołectwem.
to develop together with the
W ciągu ostatnich dwudziestu pięciu lat Łęg zmagał się z powodzią. Stan pobliskiej Odry był tak wysoki, że woda zalewała całą wioskę. Sytuacja uspokoiła się dopiero po wybudowaniu wałów przeciwpowodziowych.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku mieszkańcy walczyli z powodzią stulecia. Był to dla nas bardzo trudny okres, ponieważ wiele domów zostało zalanych. Bardzo dobrze pamiętam ten okres, ponieważ mój dom również został zalany. Mieliśmy pół metra wody w domu. Niestety w dwa tysiące dziesiątym roku sytuacja się powtórzyła. Jednak dzięki wsparciu naszych sąsiadów z Ratowic, Jelcza-Laskowic, Miłoszyc, dzięki pomocy Straży Pożarnej, policji oraz naszych mieszkańców, udało się wybudować mur z worków z piaskiem, który no, zabezpieczył nasze, nasze domostwa i dzięki temu nie było takich zniszczeń. Po powodziach sytuacja znacznie się poprawiła, ponieważ dzięki działaniom lokalnych władz oraz pana burmistrza powstały na naszym terenie wały przeciwpowodziowe, które chronią naszych mieszkańców przed powodziami i jesteśmy teraz bezpieczni, z tego się bardzo, bardzo cieszymy.
Mieszkańcy chętnie spędzają wolny czas podczas integracyjnych spotkań wiejskich. Wały przeciwpowodziowe mają również inne zastosowanie. Chętnie z nich korzystają mieszkańcy do uprawiania różnego typu sportów.